Kabex do cieplenia od 18 lat ociepla domy w Polsce tak, aby zimą były ciepłe, a latem dawały miły chłód. Jesteśmy producentem kompleksowych systemów ociepleń. Najwyższą jakość naszych produktów potwierdzają certyfikaty oraz wykonane obiekty. Kabex do cieplenia to gwarancja jakości. Jak ocieplić dom? Montaż listwy cokołowej. Listwę mocuje się jako dolne wykończenie ocieplenia. Listwę należy mocować łącznikami mechanicznymi. Zaleca się używać minimum po 3 łączniki na metr bieżący, w tym wymagane jest zakotwienie listwy w skrajnych otworach przy obu krańcach profilu. Gruntowanie podłoża. Podłoże powinno być stabilne, nośne, suche, czyste, bez elementów zmniejszających przyczepność kleju mocującego płyty izolacji termicznej. W razie potrzeby podłoże należy zagruntować odpowiednim preparatem gruntującym w zależności od stopnia jego nasiąkliwości. Przygotowanie zaprawy klejowej. Do czystego wiadra wlać podaną na opakowaniu ilość wody i podczas mieszania stopniowo wsypywać całą zawartość worka. Mieszać przy pomocy wolnoobrotowej mieszarki do uzyskania jednorodnej masy. Po odczekaniu kilku minut ewentualną korektę konsystencji dokonać poprzez dodanie niewielkiej ilości wody i ponowne wymieszanie. Przyklejanie płyt termoizolacyjnych. Przygotowany klej nakładać na płyty metodą obwodowo-punktową w postaci pryzmy obwodowej oraz od 3 do 6 placków takiej wysokości i średnicy, aby po dociśnięciu płyty w położenie końcowe osiągnąć sklejenie minimum 40% powierzchni. Płyty należy kleić pasami od dołu ku górze, rozpoczynając od najniższego pasa na wypoziomowanej listwie cokołowej. Każdą płytę z nałożonym klejem należy przycisnąć do ściany, lekko przesuwając w celu skutecznego rozprowadzenia kleju i dokładnego dociśnięcia do płyty sąsiedniej. Płyty dociskać równomiernie, sprawdzając ich ułożenie na bieżąco przy pomocy łaty murarskiej. Kolejne poziomy płyt układać z przesunięciem minimum 15 cm. Na narożach budynku płyty należy układać mijankowo. Uzupełnianie szczelin. Po stwardnieniu kleju większe szczeliny pomiędzy płytami termoizolacyjnymi należy uzupełnić klinami z tej samej izolacji. W przypadku mniejszych szczelin można zastosować niskoprężną piankę poliuretanową. Montaż łączników mechanicznych. Montaż łączników mechanicznych można rozpocząć po stwardnieniu kleju mocującego płyty termoizolacyjne, zazwyczaj po upływie minimum 48 godzin. Ilość, rodzaj, długość i sposób rozmieszczenia łączników mechanicznych winna być szczegółowo określona w dokumentacji technicznej.
Rodzaj łączników zależny jest od rodzaju podłoża, w którym mają być osadzone, oraz od zastosowanego materiału termoizolacyjnego. Do mocowania styropianu najczęściej stosuje się kołki z tworzywa sztucznego z trzpieniem tworzywowym lub stalowym. Ilość łączników nie może być mniejsza niż 4 sztuki na metr kwadratowy powierzchni elewacji. Przy narożnikach i attyce budynku zazwyczaj wymagane jest ich zagęszczenie. Montaż zaślepki łączników pomaga w przyszłości uniknąć efektu biedronki na ścianie. Szlifowanie płyt termoizolacyjnych. Wszelkie uskoki i nierówności na powierzchni płyt termoizolacyjnych należy zeszlifować najlepiej za pomocą pacy z papierem ściernym. Jest to istotny element procesu decydujący o równości ocieplanej powierzchni. Wzmacnianie naroży. Wszelkie narożniki, szczególnie narażone na uszkodzenia mechaniczne, należy zabezpieczyć dodatkowo odpowiednimi profilami ochronnymi z aluminiowej blachy perforowanej lub PCV. Narożnik musi być osadzony na warstwie termoizolacji pod siatką zbrojącą. Warstwa zbrojona. Na płyty termoizolacyjne nałożyć masę klejowo-szpachlową na powierzchnię o wielkości odpowiedniej dla przygotowanego pasa siatki zbrojącej jednolitą warstwą o grubości 3 do 4 mm. Na tak przygotowanej warstwie świeżego materiału bardzo dokładnie wtopić siatkę zbrojącą. Do wykonania warstwy zbrojonej należy używać siatki z włókna szklanego w otuleniu ochronnym o gramaturze nie mniejszej niż 145 g na metr kwadratowy. Siatka zbrojąca powinna być bardzo dokładnie zatopiona w masie szpachlowej. Pasy siatki powinny być układane zakładką szerokości około 10 cm. Wyrównanie warstwy zbrojonej. W celu wyrównania powierzchni warstwy zbrojonej na odpowiednio stwardniałą powierzchnię można nanieść drugą cienką warstwę masy szpachlowej o grubości około milimetra. Ostateczna grubość warstwy zbrojonej po stwardnieniu powinna wynosić 3 do 4 mm. Dodatkowa warstwa zaprawy klejowej zapewni także zwiększenie wytrzymałości mechanicznej podłoża. Nakładanie preparatu gruntująco-sczepnego. Przed nanoszeniem preparatu gruntującego można ostrożnie przeszlifować powierzchnię warstwy zbrojonej papierem ściernym w celu usunięcia drobnych nierówności. Preparat gruntujący nanosimy pędzlem lub wałkiem na uprzednio przygotowane podłoże. Prawidłowo zagruntowana powierzchnia ujednolica chłonność podłoża, poprawia przyczepność, polepsza proces wiązania i wysychania nałożonego tynku, a także zapobiega powstawaniu przebarwień na jego powierzchni. Preparat gruntujący przed nałożeniem powinien być podbarwiony pod kolor tynku elewacyjnego.
Nakładanie cienkowarstwowej masy dekoracyjnej. Gotową masę tynkarską bezpośrednio przed użyciem starannie wymieszać przy użyciu wolnoobrotowej mieszarki do uzyskania jednolitej konsystencji. Masę tynkarską nanosić przy pomocy pacy ze stali nierdzewnej na przygotowane podłoże sukcesywnie, jednolitą warstwą o grubości nieco większej od uziarnienia tynku. Następnie tą samą pacą, ustawioną pod kątem około 30 stopni względem podłoża, ściągnąć nadmiar materiału do grubości uziarnienia. Następnie przystąpić natychmiast do wykonania ostatecznej struktury tynku, zacierając ją ruchami okrężnymi przy pomocy pacy z tworzywa sztucznego. Architektonicznie wydzielone, jednorodne, ciągłe powierzchnie koniecznie należy obrabiać w jednym cyklu technologicznym bez przerw. Proces wysychania masy tynkarskiej polega na odparowaniu wody. W warunkach niskiej temperatury otoczenia oraz przy dużej wilgotności względnej powietrza proces schnięcia może się wydłużyć.